No i witajcie w drugim odcinku. Dzisiaj już troszkę więcej sobie podziałamy z autem. Mianowicie zamontujemy szyby. Jak się uda, to napompujemy, a raczej wymienimy opony. Tak więc auto już będzie w takim razie jezdne. Tutaj już mam właśnie szyby świeżo co odebrane. Kolejną partię. Nowiutkie, prosto z ASO. Tak więc jak wam wspominałem na wcześniejszym tak naprawdę odcinku, właśnie czasami warto wziąć coś z ASO, bo tak naprawdę jest różnica może stówki więcej względem na przykład Allegro, ale jest wszystko nowe i wszystko w zajebistym stanie. Tak więc zabieramy się za montaż. <laughs> No i oczywiście ja sobie sam szyb nie będę wymieniał, poza tymi w drzwiach, bo w drzwiach to wymienię, bo to jest akurat prosta robota. Ale co do przednich i bocznych, no to tutaj muszę mieć specjalistów, którzy właśnie dotarli. I zaraz się zabierzemy za montaż, więc trochę tajników tej wymiany wam pokażę. Na tyle, na ile będę mógł. <laughs> No niestety takich rzepów nie kupiłem. Będziemy musieli je uratować. <laughs> Cała. <laughs> Sprzedam tanio. No dobra, nie sprzedam. Niestety tutaj kolejny element, który trzeba będzie kupić. Taka listeweczka. Możecie obstawiać w komentarzach, ile to będzie kosztować. <laughs> Stawiam stówkę w górę.
Dobra, okej, trzymaj się.
No i to się nazywa robota. Już tam jedna szyba zdemontowana, tutaj ramka zdemontowana. Zaraz wyjedzie przednia szyba. To co, ile to zajmie? 2 godziny i wszystkie szyby wymienione. <laughs> Uuu, dobrze, że są nowe. <laughs>
Czekaj. Udało się. Dobra, przesiądę się, poczekaj. No.
O i <laughs> Wihu. Dobra, mały update sytuacyjny. Przednia szyba wycięta, boczna szyba wycięta. Tutaj już się przednia poskładała. Uszczelka jest na miejscu, tak więc za chwilę <laughs> będziemy montować przednią szybę. A tu ktoś mi z***wuje właśnie.
No musi być. Musi. Jeszcze tam ode mnie?
I kolejny mały update sytuacyjny. Przednia szyba, jak mogliście zobaczyć wcześniej, już wstawiona. Tylnia szyba wycięta. Zostaje nam teraz wyciąć jeszcze tylko jedną ostatnią szybę, czyli tą boczną. No i wkleić dwie boczne, tylnią i gotowe. Ja później będę się musiał jeszcze zająć przednimi szybami, czyli będę musiał rozebrać boczek i przykręcić nowe szyby, także pewnie mi to trochę zajmie, bo już nie pamiętam tak naprawdę, jak się ściągało te boczki, a tam jest trochę śrubek niestety. No i to jest ta jedyna szyba, która przetrwała tak naprawdę, niesamowite.
A ją też zmieniasz?
<laughs> No a wymieniamy tylko dlatego właśnie tą boczną szybę, bo po prostu stwierdziłem, że jak mam wymieniać szyby, no to tutaj według winu nie wynika z tego, ale są zwykłe szyby z tyłu, a ja kupiłem już od razu przyciemnione w BMW oryginalne, więc stwierdziłem, nie będę kleił folii, tylko po prostu będę miał od razu przyciemnione szyby. Tak więc dlatego musimy wyciąć tam jedną dodatkową szybę. No i szyba wycięta, ale niestety nic z niej już nie będzie, bo nie udało się uratować uszczelki. No ale zaraz wam coś fajnego pokażemy w takim razie. <laughs>
Siadamy?
Tak.
No i na dzisiaj niestety musimy zakończyć troszkę wcześniej pracę, bo troszkę zapomniałem, znaczy może nie tyle zapomniałem, ale pominąłem jeden ważny element. Do bocznych szyb potrzebuję jeszcze dwa takie małe rzepki, znaczy tak naprawdę trzy rzepki.
O, tak to <laughs> wygląda. Więc potrzebuję właśnie jeszcze domówić takie trzy rzepy, plus jeszcze taką jedną uszczeleczkę. No i prawdopodobnie w piątek będziemy wklejać już po prostu te boczne szyby. A ja się jeszcze teraz w międzyczasie zajmę właśnie wstawieniem bocznych szyb w drzwiach. No i będzie to tak naprawdę temat zamknięty w końcu. I tu jeszcze taki mały tip, bo zrobiliśmy to trochę źle, ale też zadziałało. Jak wysuwacie sobie, jak chcecie ściągnąć właśnie tą górną listwę ozdobną i dolną z dolnych szyb, to tak naprawdę ten jeden element można wysunąć do przodu, bo on tu jest rozdzielany, a tamtą całą resztę, tak jak wcześniej, wyciągaliśmy podważając. No ale i tak wyszło, i tak wyszło, więc... No, całkiem nieźle to wygląda. Taka cała osłona to tutaj bitumiczna może świadczyć, że nikogo tu jeszcze przede mną nie było. No a auto już ma 10 lat, także bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, więc jak ktoś by chciał kiedyś ściągać drzwi w E92, no to są cztery śrubeczki, bo tutaj są cztery pod listwą, a i sorry, i piąta tutaj w klamce, więc to też trzeba ściągnąć. No i wtedy boczek nam schodzi, trzyma się tylko już później na klipsach takich, więc wystarczy to szarpać. Później odczepić parę kabli, no i gotowe. No tu już drzwi rozebrane, środek odkurzony po starej szybie. Ale niestety, żeby odkręcić tą szybę, to trzeba klucz płaski ósemka, którego no teraz nie mam. <laughs> Tak więc to sobie poczeka jeszcze, a ja się chyba zabiorę za koła. Słuchajcie, jeszcze taki jeden szybki update'ik. Jednak zrezygnowałem z demontażu kół i zabieraniu opon i kół do wulkanizatora. Po prostu stwierdziłem, że mobilny wulkanizator przyjedzie i mi wszystko wymieni na miejscu, więc będę miał z głowy. Nie będę musiał się bujać w tom i z powrotem z kołami, z oponami, przekładać, stawiać na kobyłkach i tak dalej. Tak więc opony zostaną zmienione na miejscu, a dzisiaj jeszcze przyjdzie pan magik od szyb, wklei tylne, więc auto będzie już jezdne. Będę mógł wyjechać, umyć go dokładnie. No i może się nawet przejechać kawałek tutaj po placu, oczywiście zamkniętym, i zobaczymy, co tam jeszcze trzeba będzie zrobić. No i proszę, tutaj mamy brakujące rzepki, które nas powstrzymały przed montażem. Uszczeleczkę mamy założoną, rzepki brakujące <laughs> też mamy założone. Możemy smarować klejem.
Najpierw primer.
Primer oczywiście, jak żeby inaczej, BMW.
Voila! A tutaj taki mały bonusik, bo szyba i tak już jest do wyrzucenia. Patrzcie, jaki mam sprzęt. Jakbyście potrzebowali kiedyś się ewakuować i tłuc szybę, no to takie. Bęk. Słuchajcie, nadszedł ten wielki moment. Koła założone, szyby wklejone. Można będzie wyjechać i zrobić pierwsze metry. Zobaczymy, co to auto potrafi. Jeszcze masa błędów, bo nie kasowane, ale to już wkrótce. Lecimy. Oj. Niepokojący dźwięk z przekładni kierowniczej. Pewnie maglownica do zrobienia. No ale trudno, jedziemy. Aj, jedzie. No i tak, tu jeszcze sobie wbiłem w błędy, jakie mi komputerek wyrzuca. No nie ma nic, nie ma tragedii. No klocki tarcze niestety będą do wymiany, bo z tego co sprawdziłem, no to już są bardzo średnie, jest mało. Rezerwa, nie ma płynu do spryskiwaczy, ustawienie czasu, ustawienie czujników ciśnienia, to nie jest problem z tym emission, no to trzeba będzie tutaj popatrzeć, o co tam może chodzić, ale zaraz podepnę sobie w ogóle kostkę, zeskanuję auto, spróbuję wyczyścić wszystkie błędy, no i zobaczymy, co to tutaj wyjdzie jeszcze ciekawego. No i mamy <laughs> 37 błędów, ale tym się jakoś specjalnie nie ma co przejmować, bo auto było bez aku, to mogło wyskoczyć milion tych błędów tak naprawdę. Teraz zresetujemy wszystkie, później ponowię skan i zobaczymy, ile tak naprawdę wyjdzie błędów i co tu może być do zrobienia ciekawego w tym aucie. O kurde, powiem wam, że tego się nie spodziewałem, ale po wyczyszczeniu wszystkich błędów nie ma ani jednego już. Słuchajcie, tutaj taki mały dla was tipik. Po lewej stronie znajduje się coś takiego. Ja myślałem, że to jest po prostu element mechanizmu tutaj i z tego się wyciąga szybę. No ale jak się okazało, tak nie jest, bo coś takiego jest razem z nową szybą.
Ja pierdu. <laughs> No nie! <laughs> Najgorzej. Ups. No, niestety tak czasem bywa. Pamiętajcie, jak zmieniacie szyby, nie dokręcajcie ich zbyt mocno, bo się zdarzy taki psikus. Trzeba będzie kupić jeszcze jedną. No i to będzie droga lekcja. No nic, z tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się pewnie w następnym, <laughs> ale już szybę założę pewnie poza kamerami, także trzymajcie się.